Cześć kochani, witam was serdecznie z powrotem na moim kanale The Amerykanka. Jeżeli jesteście nowi, to wiecie doskonale co robić. Oczywiście subskrybujcie mój kanał. A ja witam was z przepięknego, małego miasta w stanie Michigan, a jest to Northville. I powiem wam tak, to miasto jest położone jakieś dziesięć piętnaście minut od mojego miasta i powiem wam, że naprawdę zrobiło na mnie wielkie wrażenie. Po pierwsze, mamy tutaj przepiękną jesień w Michigan. Drzewa zmieniają kolory, po prostu to pięknie wszystko wygląda. Liście teraz spadają z drzew, także naprawdę teraz jest najlepszy moment, żeby zrobić ten odcinek o jesieni w Michigan. Po drugie, znajduję się teraz w downtown Northville i powiem wam, że naprawdę zrobiło na mnie to wrażenie, jak Amerykanie przystroili całe downtown, czyli to centrum miasta. Mam nadzieję, że to też na was zrobi wrażenie. A po trzecie, powiem wam, że jest to jedno z najbogatszych miast, które tak naprawdę jest zlokalizowane najbliżej mnie i co chwilę przechodzę tutaj i widzę naprawdę bardzo fajne domy. Nie nowoczesne domy, ponieważ znajdujemy się w downtown, więc te domy sami widzicie, jak wyglądają. O, tutaj akurat one nie są aż tak bogate, ale te domy naprawdę robią wrażenie, naprawdę wyglądają tak mega amerykańsko i co chwilę, idąc właśnie tą ulicą boczną, widzę, widzę jakieś mega fury jak Maserati i tym podobne. Także kochani, bardzo dużo się dzisiaj będzie działo w tym odcinku, także zapraszam do oglądania. Jesteśmy teraz na takiej bocznej uliczce. Po drugiej stronie jest właśnie ta główna ulica w Northville. Zobaczcie te domki. Wydaje mi się, że ta ulica ma taki mega amerykański klimat. To jest bardzo amerykańskie moim zdaniem. A szczególnie jeżeli właśnie jakiś dom ma takie białe barierki. Widzicie na dole i na górze. No mi się osobiście to podoba, powiem wam.
To zobaczcie, jaka zabawa czarownic. Sobie tańczą dookoła drzewa. A już po drugiej stronie <laughs> zobaczcie ten mega dom przystrojony szkieletami. Wygląda jak z jakiejś kreskówki. Co też jest bardzo popularne w Ameryce, to to, że macie właśnie takie skrzynki z książkami. Zazwyczaj koło parków, e, takich e, z zabawami dla dzieci, znajdziecie takie skrzynki właśnie z książkami dla dzieci. Natomiast tutaj ta skrzynka znajduje się zaraz obok kościoła, jak możecie widzieć. Więc tutaj znajdziecie książki właśnie do modlitwy. A tutaj, tutaj mamy pierwszą książkę, która mówi, jak sobie radzić po stracie bliskiej osoby. Także kolejna fajna sprawa w Ameryce. Zobaczcie, tam były czarownice, a tutaj duszki grają sobie wokół drzewa. Pomimo tego, że mamy wybory prezydenckie, to jeszcze zobaczcie, mamy też ludzi, którzy kandydują na, tutaj pisze State Representative, czyli jakieś osoby, które będą rządzić danym stanem, więc te osoby pewnie będą rządzić Michigan. Widzicie, darmowa reklama dla pana Koleszar. Ciekawe, jak oni to wymawiają po angielsku. Chcę wam też pokazać, jak ludzie prywatnie przystrajają swoje domy, ponieważ to, co widzieliście tam na mieście, to są ozdoby przygotowane przez miasto Northville. I jak może zauważyliście, to miało taki wspólny temat. Wszystkie te szkielety były bardzo do siebie podobne. E, miały inne ubrania, albo właśnie jeżeli to było koło salonu jogi, albo jakieś odnowy biologiczne, to na przykład ten szkielet uprawiał jogę czy coś takiego, także naprawdę świetny pomysł. Zobaczcie ten dom. Wygląda, jakby w ogóle nie był zamieszkany przez kogoś. Już od razu wygląda, jakby był z jakiegoś halloweenowego horroru. I zobaczcie, kto sobie tutaj chilluje na werandzie. Szkieletony. Szkielety. Jakie szkieletony? Mają tutaj kota i żabę. Więc o takich posiadłościach właśnie wam mówiłam na początku tego vloga. <laughs> Nie wiem, czy uda mi się z tego kąta tutaj to sfilmować, ale ten dom jest naprawdę ogromny, w tym samym stylu, co wam wcześniej pokazywałam, a zaraz, zaraz obok jest kolejny. No i kolejny klimatyczny domek. Powiem wam, że te kolory naprawdę tak dodają do tego miasta. Zobaczcie. No przecież to wygląda typowo jak z takiego mega starego amerykańskiego filmu.
Jestem ciekawa, kochani, co myślicie o takich domach? Podobają wam się? Czy chcielibyście coś takiego kiedyś zobaczyć? <laughs> Bo powiem wam, że one naprawdę są mega klimatyczne. I powiem wam, że naprawdę dlatego podoba mi się to miasto, ponieważ wszystko trzymają w tym samym klimacie. Jak widzicie, to jest naprawdę wielkie osiedle i praktycznie każdy dom wygląda właśnie w taki sposób. Tutaj mamy już to downtown, zaczyna się zaraz ulica. Widzicie, nawet jest zamknięta dla ruchu, żeby ludzie mogli sobie swobodnie chodzić. Natomiast tutaj zobaczcie kolejny fajny pomysł. Mamy taką armatę, na której też siedzi jakiś szkielet z lasso i poluje tutaj na tego sępa, czy co to tam jest. A oczywiście zaraz obok tego co mamy? Amerykańską flagę. Okej, znajdujemy się w samym centrum Northville. Zobaczcie, jakie mają fajne knajpki na dworze. Tam dziewczyna gra i śpiewa dla ludzi. A co mają bardzo fajnego tutaj właśnie na tej ulicy, to to, że zostawiają te gry dla wszystkich dostępne. Nie wiem, czy to znacie, to chyba się nazywa cornhole, więc kto chce, po prostu może przyjść i sobie pograć. A, i jeszcze jedna gra, która jest zostawiona tutaj non-stop. Nikt tego nie zabiera, nikt tego nie pilnuje, nikt tego nie kradnie, wszyscy są szczęśliwi. Po prostu dzieci sobie grają. Co wam jeszcze powiedziałam, że każdy właśnie z tych szkieletów ma jakiś tam taki temat. I zobaczcie, tutaj jest sklep z ciuchami. No i ten szkielet się nieźle obkupił dzisiaj. Hi! Mamy tutaj salon fryzjerski i pannę siedzącą na trwałej <laughs> i kota trzymającego kabel. Więc mamy teraz tutaj jubilera. <laughs> Ziomek się oświadcza, ale pani jest w szoku. Ale diabeł jest w szczegółach. Zobaczcie, jaką ona ma biżuterię. Wow. Impressive. A jeszcze zrobię wam zbliżenie na pierścionek zaręczynowy. Jestem właśnie na kolejnej ulicy tego całego downtown tutaj w Northville i muszę wam powiedzieć, że tu jest naprawdę bardzo fajny klimat. Może zastanawiacie się, czy już tutaj jest zimno. Powiem wam, że dzisiaj jest dość chłodno, dlatego mam taką kurtkę na sobie. I trochę wietrznie, tak jak pewnie możecie widzieć po moich włosach i liściach.
E, także jest u nas około dzisiaj trzynaście czternaście stopni Celsjusza. Jak możecie widzieć, na razie w tych kafejkach i w restauracjach na zewnątrz nie ma za dużo ludzi, ale zazwyczaj właśnie gdy się zrobi troszeczkę zimno, te wszystkie restauracje wyciągają takie piecyki podgrzewane, żeby po prostu ludzie mogli nadal przychodzić i po prostu cieszyć się towarzystwem. Więc pokażę wam, jak wygląda kolejna ulica. Tak samo jest wszystko zamknięte dla ruchu, można swobodnie tutaj chodzić. Tu kolejna fajna scenka. Naprawdę powiem wam, że trzeba być super kreatywnym, żeby coś takiego wymyślić. Tutaj mamy pana fotografa. Tutaj <laughs> modelkę pozującą. Tutaj podczas weekendów zawsze rozkłada się taki piosenkarz country, <laughs> jak zobaczycie później w blogu. I powiem wam, że naprawdę jest to bardzo popularne, żeby tutaj przyjść, żeby tylko posłuchać go, bo naprawdę facet super śpiewa. Coś wam chciałam pokazać, co jest chyba najlepszą rzeczą, jaką dzisiaj zobaczyłam. Naprawdę, to są takie fajne żarty z tego zrobione. Zobaczcie. Jeszcze wam pokażę to dokładniej. Tutaj jest niby ksiądz, bo tak w ogóle jesteśmy przed kościołem teraz. Presbyterian Church. Przetłumaczcie sobie. E, więc to jest kapłan, to jest ksiądz, a tutaj są ludzie, którzy chcieli przyjść na mszę, ale oczywiście z powodu koronawirusa to wszystko jest online. I tu jest taka ramka i pisze Facebook live stream. Zobaczcie sobie jeszcze z bliska, widzicie? Live streaming, to jest ksiądz. A tutaj ludzi, rodzina na kanapie przed telewizorem ogląda księdza. Widziałam już parę razy, że niektóre takie sieciówki, które na przykład wyglądają zawsze tak samo, są przerobione na jakiś klimat miasta, ponieważ taki klimat na przykład pasuje do tego miasta. I zobaczcie, tutaj mamy Starbucks, który naprawdę też robi niezwykłe wrażenie na mnie. Zobaczcie. Nie jest to taki zwykły kwadratowy budynek z przeszklonymi ścianami, tylko naprawdę idę sobie kupić kawę chyba. Dochodzimy na kolejny kwadrat. <laughs> Po angielsku to się nazywa square. Mamy kolejne przedstawienia strażaka, który reanimuje.
You guys, she's shooting a video.
Trochę z innej perspektywy chcę wam pokazać to miejsce, więc tutaj mam taką fajną fontannę, restaurację dookoła. Wszystkie właśnie te restauracje mają takie outside sitting. <laughs> Do szkieleta zaraz przejdziemy. <laughs> Mamy tutaj takie stoliczki, które nie należą do żadnych restauracji, po prostu należą do tego miasta Northville. I powiem wam, że po prostu tych stolików nikt stąd nie zabiera. Tak samo tych parasolek i tak samo tych krzeseł. Także fajnie żyć w takiej kulturze, że po prostu wszyscy sobie tak ufają. Nikt niczego nie zabiera, nikt niczego nie rozwala. Wszyscy są szczęśliwi. Okej, przyszliśmy do samego giganta. Zobaczcie, jakie to jest olbrzymie. Na samej górze mamy takiego pająka. Ma takiego. I teraz uwaga, myślałam na początku, że to jest koń. Bo zobaczcie, on jest na mojej wysokości, on jest naprawdę olbrzymi. Ale w porównaniu do tego olbrzyma, to chyba jest pies.
Powiedziałam wam, że idę sobie kupić kawę do Starbucksa, ale nie poszłam, ponieważ nie mają żadnego tam siedzenia w środku, a już naprawdę jest troszeczkę chłodno, więc przyszłam do takiej fajnej, klimatycznej restauracji. Zobaczcie sami. Więc po pierwsze, nad głową mam taką kolejkę, która jeździ sobie po całej restauracji. Tutaj mamy tory. Siedzę przed samym oknem z widokiem na całe downtown, <laughs> na całe downtown, na jedną ulicę, co prawda. A na tej ścianie mega amerykańska też rzecz. Pełno zdjęć i obrazów. Zobaczmy, co tutaj mamy. Jakieś stare, stare zdjęcia właśnie Northville, jakieś naklejki. A na suficie wiszą takie samoloty. Zauważyłam, kochani, podczas tego, gdy byłam właśnie w tej restauracji, że cokolwiek nagrywam, zawsze jestem sama. <laughs> No i cóż, trudno się dziwić, ponieważ ja uwielbiam spędzać sama czas i bardzo dbam o to, żeby właśnie czasami siebie zabrać na jakąś, ja to nazywam takie randki z samą sobą po prostu, żeby gdzieś wyjść jakby do ludzi, ale w dalszym ciągu idę tam sama. I powiem wam, że dla mnie to nie robi żadnego problemu. Nie wstydzę się chodzić do restauracji sama, ponieważ nie będę czekać na kogoś, żeby po prostu ktoś mnie zaprosił do restauracji. Jeżeli chcę coś zjeść na mieście, to po prostu idę i to robię. I kochani, powiem wam, że to jest naprawdę dobry sposób na życie, ponieważ, ponieważ wtedy nie będziecie czekać, aż ktoś sprawi, że będziecie szczęśliwi. Tylko po prostu robicie, co chcecie w waszym życiu, jesteście niezależni. I powiem wam, że mi się po prostu to podoba. Polecam zabieranie siebie samego na randki. Powiedziałam wam, że się będą rozkładać. I już grają! Bardzo fajnie. Kochani, wcześniej wam powiedziałam, że to będzie jakiś piosenkarz country, <laughs> ale jednak się pomyliłam, zmienili repertuar i grają taki fajny jazzik. Powiem wam, że naprawdę to jeszcze bardziej pasuje do tego ryneczku tutaj. Okej, kochani, ja się oddalam od mojego pięknego downtown w Northville i zbieram się na mojego Ubera, bo już podobno na mnie czeka. Więc kochani, jeżeli podobał wam się ten odcinek, to oczywiście pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał, lajkować to wideo i oczy- oczywiście też czekam na wasze komentarze. Także nie zapomnijcie skomentować tego wideo. Kochani, dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.